Księżniczka Zuzia i tajemnicza Księga Emocji. Czy kiedykolwiek marzyłeś o znalezieniu magicznej księgi, która może zmienić twoje życie? Księżniczka Zuzia, mieszkająca w wielkim zamku, miała właśnie takie marzenie. Pewnego dnia, podczas zabawy w zamkowej bibliotece, natknęła się na starą, zakurzoną księgę, której nigdy wcześniej nie widziała. Na okładce widniał napis: Tajemnicza Księga Emocji. Zuzia, ciekawa, co kryje się wewnątrz, otworzyła księgę. Wtedy stało się coś niesamowitego. Z księgi wystrzeliło światło, które rozświetliło całą bibliotekę. Księga zaczęła mówić. Jestem tajemnicza księga emocji, powiedziała. Pomogę ci zrozumieć twoje emocje i nauczyć się, jak sobie z nimi radzić. Czy jesteś gotowa na przygodę? Zuzia z szeroko otwartymi oczami kiwnęła głową. Tak zaczęła się jej niezwykła podróż. Kraina Gniewu. Pierwsza strona księgi przeniosła Zuzię do krainy gniewu. Wokół niej wszystko było czerwone i gorące. Na środku stał wielki smok, który zionął ogniem i ryczał ze złości. Kim jesteś? Zapytała Zuzia, starając się nie okazywać strachu. Jestem smok gniewu, odpowiedział smok. Zawsze czuję się zły i nie potrafię sobie z tym poradzić. Kiedy coś mi się nie podoba, zaczynam ryczeć i zionąć ogniem, a wszyscy wokół mnie się boją. Zuzia zrozumiała, że smok gniewu czuje się podobnie jak ona, kiedy jest zła. Może mogę ci pomóc, powiedziała. W mojej księdze jest napisane, że kiedy czujesz gniew, warto wziąć głęboki oddech i policzyć do 10. Spróbujmy razem. Smok gniewu zgodził się. Zuzia i smok zaczęli razem oddychać głęboko i liczyć. Po chwili smok przestał ryczeć, a ogień zgasł. Czuję się lepiej, powiedział zaskoczony smok. Dziękuję, Zuzio. Jezioro smutku. Kolejna strona księgi przeniosła Zuzię do jeziora smutku. Woda była ciemna i spokojna, a na brzegu siedziała smutna wróżka. Jestem wróżka smutku, powiedziała, kiedy zobaczyła Zuzię. Ciągle czuję się smutna i nie wiem, jak sobie z tym poradzić. Zuzia usiadła obok wróżki i powiedziała: Czasami, kiedy jestem smutna, pomaga mi porozmawiać z kimś bliskim. Może opowiesz mi, co cię martwi. Wróżka zaczęła opowiadać o swoich problemach, a Zuzia słuchała uważnie. Po chwili wróżka poczuła się lepiej. Dziękuję, że mnie wysłuchałaś, Zuzio. Czasami rozmowa naprawdę pomaga. Las strachu. Następna strona przeniosła Zuzię do lasu strachu. Drzewa były wysokie i ciemne, a w powietrzu unosił się dreszcz niepokoju. Nagle z cienia wyłonił się mały, przestraszony królik.
Jestem królik strachu, powiedział drżącym głosem. Boję się wszystkiego i nie wiem, jak sobie z tym poradzić. Zuzia podeszła do królika i powiedziała: Kiedy się boję, staram się znaleźć coś, co mnie uspokaja. Może spróbujemy razem wyobrazić sobie miejsce, w którym czujesz się bezpiecznie? Królik zamknął oczy i wyobraził sobie ciepłą, przytulną norę. Zuzia również zamknęła oczy i wyobraziła sobie swój pokój w zamku. Po chwili oboje poczuli się spokojniejsi. To działa, powiedział królik z uśmiechem. Dziękuję, Zuzio. Dolina Radości. Ostatnia strona księgi przeniosła Zuzię do Doliny Radości. Wszędzie były kolorowe kwiaty, a ptaki śpiewały wesołe piosenki. Na środku doliny stała uśmiechnięta księżniczka. Jestem księżniczka radości, powiedziała z uśmiechem. Chciałam ci podziękować za to, że pomogłaś wszystkim w krainie emocji. Dzięki tobie nauczyli się, jak radzić sobie ze swoimi uczuciami. Zuzia poczuła się dumna ze swoich osiągnięć. Zrozumiała, że każdy ma różne emocje i że ważne jest, aby umieć sobie z nimi radzić. Księżniczka Radości wręczyła jej magiczny amulet, który miał przypominać Zuzi o jej podróży i o tym, czego się nauczyła. Zuzia wróciła do zamku, trzymając w rękach tajemniczą księgę emocji. Wiedziała, że teraz potrafi lepiej radzić sobie ze swoimi uczuciami. Kiedy czuła gniew, oddychała głęboko i liczyła do 10. Kiedy czuła smutek, rozmawiała z kimś bliskim. Kiedy czuła strach, wyobrażała sobie miejsce, w którym czuje się bezpiecznie. Zuzia stała się mistrzynią swoich emocji i dzięki temu była szczęśliwsza. Wiedziała, że zawsze może wrócić do tajemniczej księgi emocji, jeśli będzie potrzebować pomocy. Księżniczka Zuzia nauczyła się, że każdy ma różne emocje i że ważne jest, aby umieć sobie z nimi radzić. Dzięki tajemniczej księdze emocji zrozumiała, jak ważne są rozmowa, oddychanie i wyobraźnia w radzeniu sobie z trudnymi uczuciami. Ty również możesz spróbować tych metod, kiedy czujesz gniew, smutek lub strach. Pamiętaj, że zawsze możesz porozmawiać z kimś bliskim o swoich uczuciach.